Podciągnąć polerką, jak się nie uda, to i tak trzeba malować i tak. Nie mamy nic do stracenia, nie? Dali, dali, da. Może nie będzie widać.
W jednym miejscu.
No, ale to jest głęboka, wiesz. No to największe zniknęły, nie?
No.
No i ryska jest. Ktoś na parkingu przerysował tacie i trzeba spróbować to podciągnąć polerką. Jak się nie uda, to i tak trzeba malować i tak. Nie mamy nic do stracenia, nie?
No nie ma, nie ma.
Także pojadę 1500, 2000, 2,5 i spróbuję to przepolerować. No, półtora. Dobra. Może nie będzie widać aż tak mocno, bo... Ale jest jakby do podkładu tutaj. Tutaj tak jakby jest aż do podkładu zjechane. Na pewno będzie widoczne. Dobra. Teraz 2000 podjedziemy. Też dzisiaj zderzak wyrwałem. Cofałem na działce i
Tylny?
przedni w Audi. Cały róg, żem zahaczył o siatkę i
Odskoczył?
pękasz, ale go tam włożyłem. Też się będę musiał za nią w końcu wziąć. Wszędzie obdarte już. To jest jeszcze ta strona, co malowałem, nie?
Chyba tak.
No. Daj tej szmaty.
Nie, nie w jednym miejscu, no.
No, ale to jest głęboka, wiesz.
No. Ale już nie będzie widać tak jak było, nie?
Teraz 2,5 jest? No.
No musiał kupić, wiesz, na te zadrapanie takie, na ten, z tego, nie? Obtarcia. W telewizji pokazują taki środek jest nie? Na wszystkie samochody, wszystkie kolory. Nie? Bo to strasznie się zakrywa, nie?
To w telewizji tak wygląda. Ciekawe, czy to w rzeczywistości tak jest.
No ale można też odżałować, nie?
Jakby to było wszystko takie dobre, tata, to by lakiernicy roboty nie mieli.
No to wiesz, to by można tylko, wiesz, w początku, a później jak umyjesz, może zejść, nie?
Pewnie ją. Lepiej coś do domu kupić, a nie tam. Albo młotek. By sobie głupie pomysły z głowy wybić, a młotek się zawsze przyda.
Dobre jest, no.
Tak, bo to szkoda pieniędzy, to tak czarują. Przy rantach tu boję, żeby nie przetrzeć.
Ale chyba pękło, co? Nie?
Nie, głęboka rysa tutaj jest, wiesz?
No. Musiał szpachlą, nie?
Nie, no to już, wiesz, to już musiał psiknąć jak ten, nie wiem, tam, to już jest do podkładu tutaj.
Musiał kupić trochę farby, nie?
Nie wiem, jak to będzie wyglądać pod, wiesz, po polerce, że aż tak się nie będzie rzucać, no ale nie chciałbym tam jechać do końca, bo zaraz wyjdzie biała plama po podkładzie, szara w sumie.
No.
Na razie jeszcze jestem w lakierze. Dziś jak się ściera, bo jest ten, to białe takie co wychodzi, nie?
No.
No to lakier jest. Ale już to już mi się wydaje, że to już będę kończył, bo
No tak.
jeszcze tu ręką tylko przejadę na tym rancie.
No to już ładniej wygląda niż było.
No lepiej na pewno będzie, nie? To nie jest tak, że wiesz, że będzie gorzej, no tylko no, najgorsze jest to, że jak chcesz poprawić i no mówię, i wjedziesz już w następną warstwę, to już zaraz będzie bazę widać i ten, i...
I to no nie. Będzie gorzej widać niż było przedtem, nie?
A jeszcze gorzej jak już w podkład się tam złapie, nie?
No.
Dobra. Ja bym już więcej nie jechał, bo się boję.
Super wyszło.
17:30 to był Radio Z, czas na wiadomości, które przedstawiał Aleksandra Ratusznik.
No to ci nie dam rady, nie?
No i dobrze. No, widziałem. Lepiej nie zrobi.
<clears throat> Co?
Już lepiej nie zrobi. Już jest niebo a ziemia.
No to największe zniknęły, nie?
No.
Można powiedzieć, że tylko tu widać, nie?
No.
No i tutaj to.
No.
No dobra, no ale ci powiem, że ten...
No.
To z tej strony to nie widać nawet.
No.
Dobra, to co mogliśmy, to zrobiliśmy. Udało się coś tu podratować.